Witajcie w Dorset! Dorset jest zdecydowanie jednym z najpiękniejszych miejsc w Wielkiej Brytanii. Na chwilę obecną no, stoimy na zwykłym parkingu, to właśnie tutaj spaliśmy wczoraj w nocy. Pewnie nie słyszeliście, ale w Wielkiej Brytanii można spać przy pubach. Nie wszystkich, niektórych. Wystarczy zamówić sobie danie, e, czyli kolację tak naprawdę. No i ma się parking za darmo. Z kamerą, trochę bezpieczniej niż na dziko. Właśnie tutaj mogę Wam pokazać, jak wygląda pub. Mamy właśnie tutaj. Wczoraj zjedliśmy pyszną kolację, pub bardzo oldschoolowy, typowo angielski. A to jest nasz parking. Żadnych luksusów, ale wystarczyło nam na jedną noc. Jest właśnie ósma trzydzieści i jedziemy do Shaftesbury. Jedno z najpiękniejszych miasteczek Wielkiej Brytanii. Chodźcie. Pa, pubie!
A, papia!
Nasz kierowca gotowy na zwiedzanie?
Tak. Gdzie jest um, kolacja?
Już zjadłeś kolację, śniadanie teraz.
Nie.
Dojechaliśmy, zaparkowaliśmy na odludziu, ale najpierw sprawdzamy, czy wszystkich mamy. Ula! Jest!
Olek, tak.
Bela!
Liliu.
Belusia! Tak!
Tak.
Lilusia!
Tak.
Tak! I Holly!
Yeah.
Bela idzie pierwsza. Szukaj kawy dla mamy i taty.
Liliu, tak.
I Lilusia też prowadzi. Uwaga, stop! Pierwsza rzecz, którą musimy zrobić, to znaleźć kawę. Dla mnie i dla Olka.
Żono, bardzo piękna dzisiaj.
O, dziękuję.
Nie, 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 żono. Around, where we were at the village. I, i, i mój żono. <laughs>
Znaleźliśmy kawę. Idziemy na kawę. Strasznie zimno.
Should we go and sit in the... Uh...
Hot chocolate.
Chodź. Yes, please. Kids ones, yeah, yeah, little one. Kto jest głodny?
Liliu, bardzo głodna.
Bardzo głodna. Słabe śniadanie mieliśmy, nie? A tutaj też mamy Holly. Super rzecz w Wielkiej Brytanii, że można prawie wszędzie zabierać psy.
Tak, Kolusiu.
Holusia twoja, Holusia. Bela, jak kawa?
Dobrze.
Pijesz kawę? Kawa?
Nie.
A co pijesz?
Czekoladka.
<laughs> Czekoladka! Co Lila pije?
O, Lili.
Kawę, tak?
Kawę. Tak, kawę.
Kawa? Dobra kawa?
Tak, dobrze.
You drinking coffee?
Tak.
<laughs>
A cappuccino as well.
Nie, Lili.
Bela, dobre?
Dobre.
Czekoladowa minka. Jaka buzia w czekoladce. No to dla Holly.
Jest.
Olek, powiedz, czemu to jest, to miejsce jest znane? Z, z czego?
Check out, it's uh, the bread, Cleb, Cleb, it was a famous advert filmed just down this hill.
Chleb.
Oh, sorry, Holly.
Zobaczcie, jaka piękna uliczka. Dzisiaj dotarliśmy na główną ulicę w Shaftesbury. Nazywa się Gold Hill. Jak możecie zobaczyć, jest przepiękna. Na wzgórzu, z pięknymi widokami tam daleko. No cudo po prostu, utrzymana w niesamowitym stanie. Coś, co najbardziej uwielbiam w Wielkiej Brytanii. Możecie zobaczyć, jest prześlicznie, zdecydowanie miejsce, które warto tutaj odwiedzić. Czy z dzieciakami, czy jako para. E, przejść się uliczkami. Daje zdecydowanie taki typowo angielski charakter. Właśnie idziemy w dół, będziemy musieli za chwilę zejść. Lila, ty... Strasznie zimno! Ojejku, jaka łezka! Ojejku! Szybciutko, wycieramy łezki, idziemy na dół, żeby wejść na górę, bo będzie nam cieplej, dobra?
No.
Szybko, let's go! Szybko! Teraz musimy iść pod górkę. Bella na prowadzeniu, uwaga! Jako pierwsza. Olek, jak myślisz? Pięknie?
Bardzo piękne, tak. Bardzo strome.
Bardzo stroma, <laughs> tak.
O, Olek męczony.
Bardzo stroma. Musimy iść do sklepu, bo mój ulubiony, ukochany mąż zapomniał nam sztucze- szczoteczek do zębów. E, więc od wczoraj nie myłam zębów. Mm. Dobrze, że tego nie czujecie. Po to właśnie ma się dzieci, żeby <laughs> pracowały za nas. <laughs> One by one. Kilka. Właśnie wróciliśmy do kampera. E, możecie zobaczyć, jak siedzimy. Obok mnie jest Belunia na iPadzie właśnie. Cześć, Belusia.
Yes.
Nasz super rajdowy kierowca Oliver, który pilnuje, żebyśmy dojechali bezpiecznie.
Cześć wszystkim!
E, z tyłu mamy Lilunię. Cześć, Lilusia. Na iPadzie. E, teraz idziemy do Durdle. Niestety pogoda jutro ma być bardzo, bardzo deszczowa, ale to jest właśnie plus jeżdżenia kamperem. Możemy sobie pozwolić na to, że możemy w każdej chwili zmieniać nasze plany. Właśnie dojechaliśmy do Lulworth Cove. Zapłaciliśmy za parking piętnaście funtów. Jeden z najdroższych parkingów możliwych chyba w Anglii. Ale będzie warto, obiecuję, bo widoki są przepiękne. Olek, co chcesz powiedzieć?
<laughs> Bardzo zimno.
Bardzo zimno.
Uwaga, robimy zawody w rzucaniu kamieniami. Pierwsza, najmłodsza Bella. Wow, brawo Bella! Teraz Lila. Wow, nie wiem gdzie poleciał, ale daleko, wow, teraz tata. Tata. Uwaga, tata. Nie, słabo tata, niedobrze tata. Słabo, słabo.
Sła- słabo, bardzo słabo.
Już widać piękniejsze widoki na zatokę. Bella, idziemy na samą górę, nie?
Tak.
Na samą górę, pokaż mi swoje mięśnie. Wow! <laughs> Będą najładniejsze widoki z góry. Już kiedyś byliśmy tutaj, dziewczynki miały, były malusieńkie, Bella miała dwa latka, więc super jest wrócić. Olek studiował geografię.
Kołem ci geografa.
Geografia.
Tak.
I nam coś powie o tym miejscu. Co to jest?
Co to jest? C, a, Zatoczka.
Zatoczka, tak.
Tak.
I co mamy? Na końcu mamy kamienie, skały, które tak naprawdę morze nie jest w stanie przebić. A tutaj z tyłu mamy bardziej piaszczyste wybrzeże. Zobaczcie, jakie piękne widoki. Po prostu cudownie. Dzisiaj morze jest bardzo wzburzone, więc widać, jak uderza w skały. Zdecydowanie polecamy to miejsce. A teraz wybieramy się na tą górę przed nami. Tam, na samą górę, bo idziemy do Durdle Door.
Chodź, Jono! Szybko, szybko!
Dobra, idziemy teraz na samą górę.
Wait, wait, wait.
Tata gotowy?
Olek gotowe, tak.
Bella gotowa? Gotowa? Lila gotowa? Lila już ma pierwszą pozycję, obejmuje. Brawo! Już prawie na miejscu, jeszcze chwila. Zobaczcie na tego maluszka. Brawo, Belusia. Wieje, co? Zobaczcie, jak pięknie. Nie mogłam się doczekać. Z dołu widoki. Morze jest bardzo, bardzo wzburzone. Ogólnie trzeba bardzo uważać. Ale co jest ciekawe w Durdle Door, jest to miejsce tak naprawdę rodzinne. E, właścicielami jest rodzina. Pozwala tutaj oczywiście zwiedzającym wchodzić. Oraz co wakacje ludzie wchodzą na samą górę tego klifu, żeby skakać z niego.
Dobrze, bardzo dobrze.
Jedno z moich ulubionych miejsc to jest właśnie Durdle Door. Zobaczcie, jak pięknie. Bardzo trzeba uważać z falami. Właśnie przed chwilą widzieliśmy, jak pies został zabrany przez falę. Udało się właścicielowi uratować, ale bardzo niebezpiecznie. Wydaje mi się, że ludzie czasami sobie nie zdają sprawy, jak takie fale mogą po prostu w sekundy tak naprawdę zabrać się w głąb morza. We did it!
We did, we did it!
We did it! We...
<laughs> We did it! Hooray!
Woo! Właśnie skończyliśmy, wróciliśmy do parkingu. piętnaście funtów kosztuje dla kamperów, a cztery funty, z tego co Olek mówił, dla normalnych samochodów. A gdzie teraz idziemy? Na lody!
Lody.
Lody w lutym. Did we make it?
It's still open.
Oh.
Motivation to get back. Uh, bubble gum.
Jaki smak? Mango.
That.
Mango. A Lila co ma?
Cherry.
Cherry, wisienka. A mama ma ginger.
Four.
Chcesz? Nie. Właśnie przyjechaliśmy na kemping i czekamy na Olka, bo musi nas szczekinować. Bela się zastanawia, czy jest plac zabaw. Nie?
Tak.
Tutaj mamy mapę. Bela, odpowiedzialna jesteś numer siedemdziesiąt cztery. Jedziemy.
Top. Tatusiu top.
Tak, siedemdziesiąt cztery, brawo.
In the right direction.
That way. Going there.
Gdzie jedziemy, Bela? Którędy? siedemdziesiąt cztery. Przy toaletach podobno stajemy. Gdzie? O tutaj? siedemdziesiąt cztery! Jej!
I'm so excited to go to the play area.
Na plac zabaw. Idziemy z Belą szukać placu zabaw.
Tak, zap, tak,
Którędy, Bela?
tam.
Tamtędy, dobra, idziemy tam. Znaleźliśmy plac zabaw. Zobaczcie, jak wyglądają place zabaw na kempingach. Jest zjeżdżalnia. Do wchodzenia. Uwaga, uwaga! Bela zaraz będzie próbować i oceniać. Wygląda super. Również huśtawki. No super. Pomimo tego, że dzisiaj byliśmy na ogromnym spacerze, to Bela jeszcze pełna energii.
Oh, that was close.
Whee! <laughs>
That's good.
Dziękuję bardzo, oglądaliście.
Dziękujemy bardzo, że oglądaliście.
Thanks for watching!
Yeah!
Polub i obsuwaj.
I obserwuj! Pa!